Siema, siema widzowie, przepraszam, że dawno nie było odcinków z... no z niczego, ale... Mm, miałem trochę dużo szkoły i dołączyłem sobie na chwilę do dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie, bo jest zimowy update już, no i okazało się, że ten oto koleżka jest takim trochę cheaterem. Takim troszeczkę cheaterem, no bo nie wiem, no nagle tam się przeteleportował, nagle, o, o widzicie? No nie, no to chyba nie jest cheater, tak mi się wydaje. Nie, to nie jest cheater. Mm-mm. Nie, to tylko po prostu go gra buguje, bo, bo jest za dobry po prostu, no. No. Jest za dobry i gra go buguje. To na pewno. To jest na pewno tak. Gra, gra go bu-, buguje, bo po prostu jest za dobry, no. I, no i tyle, no. To nie ma nic, że jest żaden... O, on nie jest żadnym cheaterem. On nie jest żadnym cheaterem, tylko po prostu, no nie wiem, no, tak trochę... No umie szybko latać, szybko, szybko chodzić umie, o, to na pewno. Umie szybko chodzić, ym, ale tak trochę bardzo szybko umie chodzić, nie wiem dlaczego. Ja dobra, no bez żartu, no raczej cheater, no. Ja przepraszam, że nie było aż tak dawno było odcinki, ale... No szkoła, no, no co mogę powiedzieć. Kiedy, y, tera-, y, kiedyś nie miałam aż tak dużo sprawdzianów w jeden dzień, jak teraz i, i no musiałem się trochę pouczyć, no i nie było żadnych odcinków, no i bardzo za to przepraszam, no ale no tak wyszło, no. Nie było odcinków, no. No przepraszam, ale już, już chyba zacznę nagrywać z powrotem. Y, w sobotę raczej będzie, w sobotę raczej będzie tego i do tego cheatera, żeby on nam robił wszystko. Jest tu bandaż? Jest. Czy mi wszystko znika, co od niego biorę? Co?
Czekaj, to... <laughs> Nie rozumiem, wszystko mi... Worek mi zniknął! Yy... Worek mi zniknął. Aha. Co? Dobra, idę poszukać tego. Bo wszystko mi zniknęło, co od niego wziąłem. Trochę dziwne. Idę poszukać bandaża. No przepraszam jeszcze raz, że nie było aż tak dawno odcinków, no ale raczej już będą mm, odcinki. Mm, no, no szkoła, no. Przez szkołę ogólnie. Ale ogólnie też trochę zapomniałam, żeby nagrywać. No i widziałam, jak na ostatnich odcinkach wyświetlenia się przyjęły i trochę, mm, no trochę słabo. Ale nie jestem za to zły, no po prostu też dawno nie nagrywałam, no i... No i no. Gdzie jest bandaż jakiś? To będzie jakieś jedzenie? Nie. O co chodzi? Jak to... Yy, no poczekajcie, no. Czy w serii nie ma żadnego wilka? Jest wilk. Ale tylko ja nie mam... Ja będę musiał yy, wyjść. Wziąłem sobie to jedzenie. Nie wiem, no ten odcinek będzie jakiś taki trochę krótszy, no po prostu. Chciałam pokazać, jak ten kolega y, szybko lata y, i no. O, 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 chwila, może wypa- wypadnie. Błagam, medkit albo bandaż. Defe- kolejna defensywa. Ja muszę go zabrać. O! O! Ucieczka! Ale serio, tu nie ma żadnych tego? O, o, skrzynka. <gasps> Uuu, ej. Już tak dawno tego nie miałam, tej broni. Boże święty, jak ona jest O P. Strong Axe. Takie rzeczy mi dropią, no ale... Ale yy, tego bandaża to ja nie... O, o, tu będzie na sto procent bandaż. No za kilka minutek włączam nagrywanie, tylko... Yy, la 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 la.
Nie, no ja serio jestem jakiś... <laughs> Co ja robię? Dobra. Chyba kończymy z nagrywaniem. Ja tego cheatera oczywiście zgłoszę. No i papa, widzowie. Widzimy się chyba w sobotę na update'cie z Steal a Brainrot. Pa, pa!